Widzowie, dzisiaj otwieramy Labubu.
Tego.
Stasiu się seknie niego. Otwieraj, Staś, bo ty masz więcej.
Ja mam dwa.
No, bo ja miałam od niego więcej, no i będziemy mieć porówno pięć. Jeśli na odpuście tak, jak będzie kupimy.
Mamo?
Okej, nie. O, pokaż. Ja takiego mam. Pokaż, pokaż go. A nie mam takiego. Pokaż widzom. Tak?
A ja mam takie kalabubu.
Pokaż. Nie ruszaj. Kolejne.
A masz, a to ma Coca-Cola.
To otwieraj, otwieraj.
A krótki labubu.
Mam ci otworzyć? Stasiek będzie mi pewnie poddawał jeśli pewnie Stasiek mi poda. A! Takiego chciałeś? Bo takiego Gabiś. Chciałeś?
Tak.
No, bo zabiał komuś. Teraz ja.
Tak, Coca-Cola Labubu.
Okej, otwieram, otwieram. Tu, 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 tu. Ja bardziej by chciałam sekieta. Fajnego.
Takiego klance.
Jak to się wie? A teraz chyba w bok. Mogę. Spróbuję otworzyć. Mama, pomożesz?
Tak.
Okej. A, klasycznie. Aha. Ale z zapaską! Patrzcie. A gdzie kółeczko? Nie ma kółeczka.
A nie ma koko.
A tu jest.
A nie ma koko.
Będzie. <laughs> Ja już mam pięć labu.